Siema, od ostatniej nagrywki minęło trochę czasu, ale miałem taki problem, że przy hamowaniu takie stuknięcie słyszałem, takie było łup, łup. Myślałem może, że to łożysko główki ramy, ale po sprawdzeniu okazało się, że łożysko, łożysko główki ramy jest w porządku. Tu lagi, wszystko w porządku. Te stuknięcie jest gdzieś tu definitywnie bardziej z prawej strony, z prawej strony yy, w tym yy, na, na zacisku hamulcowym, gdzieś, gdzieś.
Podniosłem koło do góry. Jak jadę i podczas hamowania słychać takie stuknięcie. Tu niby lagi, łożysko główki ramy jest wszystko ok. Ale teraz podniosłem na lewarku przód motoru do przodu, do góry. I jak kręcę kołem i nacisnę hamulec, jest taki łuk. Słyszycie? Bardziej jakby tutaj gdzieś albo klocki, niby jest taki efekt pływającej tarczy, ale tarcza jest, jest sztywno. Może klocki, kurde? Teraz postaram się to nagrać podczas pchania i lekko zahamuję, patrzcie. Też słychać. Nawet jak do, nawet jak do tyłu go pcham i nacisnę. Do tyłu, do przodu. Coś te dźwięki gdzieś tam z dołu dochodzą. Dźwięki właśnie gdzieś chodzą z tych okolic dołu lag. Czyli to coś na pewno będzie z klockami. Może ktoś miał taki przypadek.
i, i poradzi.
No i się przyjrzałem, także klocki to już takie, takie są, o, o takie. I teraz wleciały nowe klocuszki. Zamówiłem, aha, zamówiłem y, łożyska koła przedniego, bo też mi się tam niby jest w porządku, ale coś mi się nie podoba. Może to być może łożysko. Przy jeździe, przy przechylaniu się w lewo czy w prawo, tak natężony taki dźwięk, taka grzechotka jest. No. A klocuszki zamówiłem takie. Oczywiście w dwa zestawy. Jak kupuje się to, z, z, jest sprzedawany zestaw na tarczę. Ale że tu mamy z przodu dwie tarcze, potrzebne były dwa zestawy i wcześniej zamawiałem w jednym sklepie. Nie będę robił negatywnej reklamy. Zamówiłem taki komplet klocków. Nie było wyróżnione, czy to prawy, czy lewy, po prostu komplet na jedną tarczę. Zamówiłem dwa komplety, gdzie przy uwagach w zamówieniu napisałem, napisałem, że chcę komplet na lewą i prawą stronę, tak? Na lewą i prawą tarczę. To mi przysłali dwa, dwa takie same. Na szczęście odesłałem jako zwrot. Pieniędzy jeszcze nie zwrócili, czekam, ale dzwoniłem, zwrócą. No i z Allegro, z Allegro wleciały właśnie takie klocuszki. Tej samej firmy, co zamówiłem wtedy, ale widać jest różnica. Prawy, lewy, czy tam lewy i prawy, ale są, są dwa różne. No, no dobra, to będziemy działać. Tak więc w planach właśnie oprócz łańcucha, bo już jest, wymiany y, oleju w silniku, płynu hamulcowego, y, płynu w chłodnicy, klocki hamulcowe, y, ściągnę, ściągnę bak, no i posprawdzamy, jak tam filterek, jak tam świece, y, ściągniemy pokrywy zaworów, y, zobaczymy zawory, w jakim są stanie, no i, i rozrząd. I jak to wszystko będzie porobione, wymienimy olejek. Dobra, tu będziemy potrzebować czternastki, nasadki. Te dwie śruby będzie trzeba odkręcić. Aha, tom, co trzyma tutaj ten kabel, to jest od, nie wiem, prędkościomierza chyba. I tak, i ściągniemy cały zacisk i tam już będzie łatwa, szybka wymianka. Zrobimy to z, no, z lewej, z lewej i z prawej strony trzeba. Jak wymieniać, to tylko parami. Tylko nie wiem, tam dla śmiechu przysłali mi dwa jednakowe. No ale dobra, dobra, zabieramy się. Dobra, tu już mam czternastka, tu ósemka do odkręcenia tej małej śrubki. Jeszcze będzie pewnie jakieś tam pierdoły potrzebować. No, ale to po ostatnim się zrobił troszeczkę porządeczek. Tu było w ogóle bialutko, teraz jest troszeczkę większy syf, ale, ale będzie, będzie dobrze. Oj, dobra, to zaczynamy zabawę. Rękawiczki są. Doktor Quinn. Mm-hmm. Oczywiście będziemy wszystko dociągać Newtonometrem, no, kluczem dynamometrycznym. O kurde, tutaj dowaliłem troszeczkę. Powinno być trzydzieści sześć newtonometrów, tak. trzydzieści sześć newtów. Ja muszę całkiem zdjąć. Tu dobrze mieć jeszcze takie coś z magnesikiem i wszystkie śrubeczki tu wrzucasz. Nic ci nie lata, nic, nic nie zginie. Nie będzie trzeba później szukać. Dobra. Tam jak to ściągniemy, tam będzie jeszcze taki, taka zawleczka od suwnic. Pyk. Ta. Teraz, a jest tam. No, jakiś mały śrubokręcik mi potrzebny. Teraz zobaczcie. Tutaj jest taka zawleczka. O, widzicie? Ją trzeba, ją będzie trzeba wyciągnąć. Kurczę, w jednym ręku trzymam to. Ciężko jest to tak zrobić, ale o, chodzi o tą, o, zawleczkę. Tak. Bierzemy śrubokręcik i o kurde, rękawiczka mi powiedziała. Taka zawleczka. Dobra, cyk. I teraz ładnie ten trzpień powinien nam wyjść. O, cyk. Wszystko sobie najlepiej układać równiusieńko. I jeden klocek mamy ściągnięty. Co możemy tu porównać. Ten nie, czyli to jest druga strona. O. Kurwa, trochę inny. No czekaj.
A, tak o. No, już się, kurde, wystraszyłem. Pasuje, dobra, czyli to będą na tą stronę. Drugie. Musimy ściągnąć tego. Cyk. To jest ten mały. Też pasuje elegancko. Dobra, rozpruwamy. Dobra, znalazłem jakieś nożyczki. Tniemy. Cyk. Jakie ładne. Złote. Gdzie mamy te stare? O Jezu, na porównania, zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Się złapie ostrość. Taka, taka różnica. To, to już były papiery. O, widać teraz. O, spójrzcie, masakra. To podejrzewam, że te stuknięcie to właśnie mogło być. To właśnie mogło być to. A, czekaj, najpierw tego. Nie, najpierw tego dajemy. On będzie tak o. Cyk. Dobrze, kurde, patrzę. O, wszystko ładnie. Wszystko ładnie, pięknie, ale trzeba tłoczki troszkę wcisnąć. Jeden. O, ten drugi, kurde, nie sięgnę. Może tak o wejdzie. Tak dużo siły chyba nie trzeba. O, wchodzi palcami nawet. O, jak wbije ten, to ten wychodzi. O, to tak mniej więcej ustawić. Cyk. Cyk, okej, dobra. Teraz ten taki ala mniejszy klocek. No dobra. Ten mniejszy klocek wsadzamy tu. O, jak się ma, ja nie mam tłustych rękawiczek ani palców, więc Jak dotknę tej ścieralnej powłoki, nic się nie stanie, ale lepiej, żeby na to uważać. Teraz zakładamy to. Wsadzamy tu. O, jest ładna przestrzeń, że, że jeszcze żeby tarcza nam weszła. Teraz wsadzamy tutaj ten trzpień, co wyciągaliśmy. Przeszedł. O, o, przeszedł. Teraz ustawiamy sobie tutaj tą dziurkę, na tą zawleczkę. O, jest. Bierzemy zawleczkę. Celujemy w dziurkę. Oj, andere Seite. O. Celujemy w dziurkę i wbijamy. Cyk. Kurde. No tak o. Kurde, światło tu jest takie troszeczkę do T. Czemu nie wchodzisz? No. Kurwa mać. Aha, to z bokowca trzeba. A nie tak na... Czyli o, tak. O, cyk. Elegancja Francja. I już tu żaden klocek nie ma prawa wypaść. Zakładamy na tarczę. Pięknie. Siedzi. I przykręcamy. Cyk, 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 cyk. Najpierw tak o. Do takiego oporu palcami. Pyk. Dobra. Jeszcze niutem nie dokręcam. Teraz weźmiemy. Zrobimy to samo. To samo z drugiej strony. Dobra, teraz to samo, druga strona. Tylko że tu nie ma tej śrubki. No ósem tutaj była kiedyś, ale już, już nie ma. No to było lżejsze. Tam, tam przykręcałem nie na klucz newtometryczny, tylko normalnie na siłę i było tam mocno dociągnięte.
Dobra, tu będzie ta sama akcja, co tam, żadnej filozofii. Więc się zabieram, jak załączę, to chyba, że będą jakieś problemy po drodze, to, to pokażemy. Dobra, odkręciłem śruby. No i dobra, pojedziemy to szybko. Zobaczymy, jak szybko mi to pójdzie, dlatego włączamy i tak. Cyk, zawleczka. Pyk, zawleczka wyjęta. Teraz wyjmujemy ten czpieniek. Ty kurwa. Cyk, czpieniek wyjęty. Ściągamy duży klocek, mały klocek. Tłoczki naprawdę wchodzą palcami. Nie trzeba jakiegoś ciężkiego sprzętu. O, tak, ten wchodzi, ten wychodzi. Dobra, ustawiłem tak po środku. No i teraz jedziemy tu. Czy będą te same? Żeby kurwa lipy nie było później. Te same, dobra. Wiecie co? Dałem trochę dupy, bo na nich, na starych są takie blaszki. Na nowych tego nie ma. I chyba będę musiał te blaszki dawać. Nie wiem, czy one muszą być, czy nie. Hmm. Tam nie założę. No zobaczymy, tu nie założę. Zobaczymy, jak to będzie. Może nie musi być. One jakieś nie są takie, że coś ekstra trzymają. No, no niby klocek tu trzyma, ale i tak. Chyba przy pracy, jeżeli się kręci i zahamujesz, to żeby ten klocek się nie przesuwał za bardzo, tylko taki ruch ma. No to dobra, założymy. Kurde, to w zestawie nowe powinni dawać takie, takie rzeczy. No nie. No ale dobra. Jest założone. Kurde, to tam będę musiał. Dobrze, na maksa nie przykręciłem. To, to się zrobi. Będzie pan zadowolony. Czekaj, taką. No, no, no. Tu wchodź, zobaczcie taką. Nie wiem, co mi wyszło w las. Dobra, cyk, siedzi. Pięknie, nie? Teraz to musi iść tak. Cyk. I w dół. I jest piękna przestrzeń. I, i, i. A tu tego nie ma. No takie kurde dziwne, no ale dobra. I czpieniek wsadzamy.
Przez jedną dziurencję, przez drugą dziurencję, zawleczka w dziurę, wciskasz. No i to cała filozofia. I zakładasz na tarczę. Co ja za słabo rozsunąłem? Nie, no jest dużo miejsca. Cyk i tak o będzie, będzie siedzieć. I przykręcamy. No nie ma dużo roboty. Każdy, kto pierwszy raz to robi, to da radę. W sumie ja też pierwszy raz to robię. W Romecie jeszcze nie wymieniałem klocków. Taki kurwa kierowca ze mnie, bez hamulców jeszcze. Dobra, na razie tak, rękoma. No i dobra, i tylko niutem dociągnąć i to kurwa wsio. Dobra, wracam jeszcze na tamtą stronę. Założyć, założyć tą blaszkę. Gdzie to jest? O, tą blaszencję założę. Jak dalej będzie mi tak e, przy hamowaniu będzie takie brzdęknięcie. No mi się, ale mi się wydaje, że to dlatego, że właśnie żyletki, papier tutaj jest. Ale być może te też się ścierają, te będzie trzeba nowe kupić. No niedrogo, chyba, chyba dwadzieścia sześć dzika. Dobra, wracam na tą manieczkę. Dobra, widzimy się za chwilę. A jeszcze warto zwrócić uwagę, żeby poczyścić też tutaj te prowadniczki. Tom, to lekko przeczyścić i tom, ale tu widzę, chodzi wszystko ładnie, o jednym palcem sobie mogę ruszać. Także jest, jest spoko. Zakładamy. Dobra, pokażę Wam tutaj, ustawiony jest na trzydzieści sześć. Teoretycznie, tak? Bo tutaj jest od dwudziestu ośmiu się zaczyna. No jak ta podziałka jest na zero. Kurde, jak nie widać tak. Kijowo tak samemu nakręcać. Jest dwadzieścia osiem, a następna tu widać jest na czterdzieści trzy. cztery, trzy. No tak ustawiłem, czyli takie dwadzieścia, no jest trzydzieści, trzydzieści sześć. Coś około. <laughs> To zobaczymy, nie? No, dużo, kurde, mocno idzie. O, już pstryka.
To mało się wydaje. Czyli tak kurde lekko przykręcone. Tu. E, coś, coś nie tak. Coś nie tak tu ustawione jest. Newtometr, to są newtonometry. I tu luzujesz i jedziesz od dwudziestu ośmiu. Czyli tu na zero i to jest dwadzieścia osiem. Tu na zero, a tu już czterdzieści dwa. Kurde, chyba muszę, będę musiał wziąć ten. Czyli na czterdzieści dwa przykręcam. O, cyk, cyk było. Zawsze lepiej troszeczkę mocniej niż słabiej. O, to jest git. Dobra. Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Czyli teoretycznie tym nie powinienem już tego ruszyć nawet. O, będzie git. Dobra. Sprawdzamy. Ściągam rękawiczki. A teraz podpompujemy. O, miękki. O, teraz twardy się zrobił. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to je. Czy będzie strzelać dalej. Dobra, sprawdźmy teraz, czy to będzie słychać. I jedziemy do przodu. Kurde, dalej jest takie właśnie. Czyli to nie były hamulce. Ale do tyłu już tego nie ma. Nie ma. No, do tyłu chociaż tego nie ma. Do przodu jest. Ale już nie tak. No, czyli to coś było też z tymi z hamulcami. No ale dobra. Ale hamulce wymienione, bo tamte to były papiery. Normalnie jak papier. Dobra, sprzątamy po robocie, bo każdy musi sprzątać po sobie, żeby tu zachować jako taki porządek. No dobra, i będzie jazda próbna.
Aha, tu jeszcze szybę sobie podniosłem, jak, jak jadę. To fajnie ten deflektorek też tu robi robotę. Ale jak jedziesz, tu tam wiatr ci opływa, fajnie, wszystko pięknie. Ale jak się leciutko podniesiesz tylko, wystawisz głowę, to już jest taki mocny szum wiatru, już opór na kask wali. Szyba była podniesiona, tutaj ściągnięta była podniesiona na maksa, deflektorek też. Ale ściągnąłem całą szybę i tu ten stelaż taki jeszcze macie, nie? I on jest też na dwie śruby przykręcony i on również jest regulowany. Wcześniej te śruby były schowane równo z tym. Dałem go na tyle wysoko, to już jakieś trzy centy. I teraz powiem, szyba jest zajebiście. A da się go jeszcze na kolejne trzy centy wysunąć i ta szyba będzie jeszcze wyżej. No ale wtedy ta dziura tutaj się, wtedy było tak ładnie pokryte. Teraz już taka szpara, a jak dam jeszcze wyżej, to to podejrzewam, że będzie gdzieś tu. Tak słabiej będzie wyglądać, mniej estetycznie. Ale i tak jest piękna. <laughs> Dobra, jazda próbna i zobaczymy. Jest zajebiście. No i to by było na tyle. Koniec roboty. Szybko, czysto. O, gumka pękła. Będzie czarne. <laughs> No, dobra. To trzymajcie się, cześć. No, a co do łożysk, to one wjadą na zimę. Może, czy może jutro znajdę czas, żeby wymienić, a jak nie, to dopiero zimą, z tym mi się nie śpieszy. Powymieniam, chociaż to nie powinno to z nimi nic być, ale jak już kupiłem nowe, to wymieniam, będę spokojniejszy. Dobra, trzymajcie się, narka.